Czy to jest tak, Edyta, że spełnia się twoje marzenie właśnie?
Zawodowe marzenie na pewno, tak.
Tak. Chciałaś pracować zawsze w telewizji?
Myślałam o tym, co mogłabym robić też po skończonej karierze modelingowej.
Mhm.
Jeszcze co prawda pracuję w zawodzie, zdarza mi się już troszeczkę mniej, ale cały czas modelingowo działam. Jednak powoli wiadomo, że ta emerytura modelki przychodzi w bardzo indywidualnym czasie i planowałam, co bym chciała. Miałam już jakieś przygody z telewizją wcześniej, ale jako uczestnik.
Mhm.
I praca na planie bardzo mi się podoba. Też jest to coś troszeczkę podobnego do modelingu. Jednak praca przed kamerą, praca na planie. Ja też bardzo lubię pracować z ludźmi, rozmawiać z ludźmi, więc tak to sobie gdzieś tam wymarzyłam i to przyszło bardzo naturalnie, w fajnym, odpowiednim dla mnie czasie.
No tak, ale z tego, co pamiętam, miałaś takie marzenie, żeby pójść na dziennikarstwo.
Było tak, ale to było dawno temu i faktycznie myślałam o tym, żeby studiować dziennikarstwo.
Mhm.
Ja też jestem taką osobą, że lubię robić coś na 100% albo nie robić tego wcale. Ja wtedy bardzo, bardzo dużo wyjeżdżałam. W Polsce nie było mnie praktycznie 10 miesięcy w roku. I też spotykałam się z takimi opiniami, że nie, że po co na dziennikarstwo. I bardzo dużo osób mi to mówiło i trochę mnie zniechęcili, że jak na dziennikarstwo to już trzeba coś zacząć, a te studia to tak naprawdę może ci niewiele pomogą. I trochę tak do tego podeszłam. Potem się zdarzyło tak, że musiałam wyjechać na kolejny kontrakt modelingowy i w sumie te plany się troszeczkę rozmyły.
A teraz uważasz, że przydałyby ci się te studia?
Wiesz co, na pewno chciałabym się rozwijać, wiesz, w jakiś sposób, żeby cały czas, wiesz, ja się cały czas uczę, więc nie ukrywam, że dopiero zaczynam i ta moja rola w True Love, rola prowadzącej, to jest moja taka pierwsza rola, więc wychodzę z założenia, że cały czas trzeba, wiesz, się uczyć i dokształcać, więc myślę o różnych formach. Nawet, wiesz, jakimś takiej formie, żeby może do logopedy jeszcze. Nikt mi tego nie zasugerował, sama o tym pomyślałam, że może, wiesz, może być jeszcze lepiej.
A czy to jest raczej taka chęć rozwoju, czy jesteś perfekcjonistką i jednak dłubiesz przy sobie i cały czas to nie jest jeszcze to?
Tak. Jestem. <laughs> Jestem. Jestem też perfekcjonistką, jestem samokrytyczna i lubię, jak wszystko jest dopięte na ostatni guzik. Ale też ta właśnie chęć takiego no, samodoskonalenia się, żeby wiesz, no nie osiąść na laurach, bo jednak dopiero zaczęłam, więc fajnie by było, żebym się w tym kierunku rozwijała. No ja jestem swoim największym krytykiem i ja sama wiem, co mogłabym zrobić lepiej.
Mhm.
I jak ja to mówię, zawsze może być trochę lepiej. Ale myślę, że to jest raczej w takich pozytywnych ramach, że to nie jest tak, że ja się tutaj muszę dobrze zdołować, żeby się zmotywować.
Mhm.
To nie.
A był taki moment jakichś newsów, jakichś informacji, które były w mediach, które tak cię zdołowały, że faktycznie Czułaś, że jest nisko, bardzo nisko?
Nie, nie. Jeśli chodzi o mnie, to miałam jakieś tam swoje prywatne, bardzo dawne, zamierzchłe czasy, gdzie gdzieś tam moje życie prywatne było opisywane i to też jakby nie tyle ze względu na mnie, bo ja tą swoją prywatność bardzo chronię i zawsze się starałam to robić.
Mhm.
I to mi się udaje, to mi wychodzi, myślę, i też media, i portale, i wszyscy to szanują. I myślę, że na tej zasadzie to działa. Natomiast jeśli chodzi teraz, to same pozytywne raczej artykuły i fajnie, że one się wiążą właśnie typowo z tym, czym się zajmuję i gdzieś tam tym, co się u mnie teraz dzieje zawodowo.
Masz jakiś sposób na hejt? Jak mimo wszystko zdarzają się jakieś trudniejsze momenty, komentarze? Nawet nieprawdziwe?
Wiesz co, też ja na przykład nie doświadczyłam jako takiego hejtu. Jakby spotykam się naprawdę z tym, że na moim Instagramie ja też nie pokazuję za dużo prywatności.
Mhm.
Wiadomo, że to ma swoje plusy, ma swoje minusy. Ja po prostu prowadzę ten Instagram w taki, a nie inny sposób. Tam jest więcej mojego takiego właśnie zawodowego życia. Traktuję Instagram trochę jak pamiętnik. Ja też mówię o sobie, że jestem trochę człowiekiem starej daty, więc wiesz, nie mam TikToka, nie miałam Snapchata.
Mhm.
Jakby ten Instagram jest bardziej dla mnie takim pamiętnikiem, że wstawiam sobie fajnie do albumu jakieś zdjęcia, wspomnienia z pracy. Gdzieś tam czasem na stories pokażę coś bardziej prywatnego, ale to są też raczej takie wyjścia z przyjaciółką na kawę albo mój piesek, <laughs> który będzie zazdrosny.
Mhm.
Natomiast też moje grono odbiorców, no, raczej mogę pochwalić i być dumna z tego, że to są naprawdę fajne, fajne osoby i nawet jeśli się pojawia jakaś, bardziej bym to nazwała krytyką, to zawsze jest ona konstruktywna, ja zawsze umiem odpowiedzieć i nie zdarzyło mi się, żeby ktoś był personalnie niemiły.
Mhm.
Wiadomo, że jeżeli nawet jakiś hejt się pojawia, to zazwyczaj są to konta anonimowe, bo tak najłatwiej.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o internet, to nauczyłam się nie czytać w ogóle komentarzy. Czasem nawet nie czytam <laughs> artykułów, bardziej patrzę na zdjęcia na przykład, albo czytam sam artykuł, nie czytam komentarzy. Jakby wiem też, jak ten świat funkcjonuje. Wiem, że dużo jest frustracji w ludziach, wiem, że niektóre osoby anonimowo potrafią wylewać frustrację i też ja jestem dość emocjonalnym człowiekiem i wychodzę z założenia, że jestem zawsze miła, dobra dla wszystkich, no ale tak świat nie funkcjonuje, że wszyscy są mili, dobrzy w drugą stronę. I już się tego nauczyłam. Wiem, że jak to się mówi przysłowiowo, nie jest się zupą pomidorową. Ale muszę przyznać, że faktycznie raczej jestem odbierana pozytywnie i to jest też bardzo, bardzo fajne.
Mówisz, że dla ciebie jest ważne chronienie swojej prywatności, to robisz, dlatego że to często bardzo pada, każdy mówi, większość mówi osób o ochronie prywatności, a jednak tej prywatności dużo się pokazuje, bo to jest kuszące, szczególnie kiedy zaczyna się karierę też.
Ze względu na to, że to sprawia, że jesteśmy cytowani na różnych portalach społecznościowych, w różnych mediach show biznesowych. No ale jednak ty się gdzieś tam tego trzymasz. Nie miałaś takiego momentu, że ktoś ci na przykład doradzał, wiesz co, powiedz troszkę więcej albo powinnaś coś...
Ale rzeczywiście, że tak, no jakby za każdym razem, jak gdzieś tam mam jakiś wywiad czy jakieś wystąpienie, to jest gdzieś tam taka próba, oczywiście bardzo taka sympatyczna i subtelna namowa, żeby trochę więcej zdradzić, coś więcej pokazać.
Mhm.
Natomiast ja też no, umiem wytłumaczyć tak jak tobie, że po prostu jest to część mojego życia, którą chcę zachować dla siebie.
Mhm.
Są to moi bliscy też w większości, którzy nie są osobami medialnymi. I to, że ja jestem osobą medialną i taki styl życia prowadzę i to jest moja praca oczywiście, która jest też dużą częścią mojego życia, no to to jest jedno, a potem ja wracam do domu i to jest takie moje właśnie prywatne życie, które jest dla mnie najważniejsze. Natomiast też na przykład w domu moja rodzina śmieje się, że ja jestem inna, czyli medialna. I to jest takie zawsze bardzo pozytywne, jak przyjeżdżam do mojej babci na przykład i całą rodziną się zbieramy, no to ja jestem ta taka ciekawostka, zawsze coś ciekawego poopowiadam.
Mhm.
No to jest przyjemne, ale to też są takie właśnie sfery tego mojego życia, którego ja nie zdradzam. I zawsze mi się udaje jakoś to wytłumaczyć i to zawsze jest bardzo szanowane. Ja też jakby znam i wiem, jak funkcjonują niektóre osoby w mediach i że się da, że można
Mhm.
tę pracę zawodową i swoje życie zawodowe pokazywać, a prywatność chronić. Jest wiele takich osób, które bronią się swoim gdzieś tam artystycznym dorobkiem i swoim życiem zawodowym, a nie prywatnością. I tak żyją, tak funkcjonują i tak się da, więc no mam nadzieję, że mi też się będzie to udawać.
Masz przykłady takich osób, które cię inspirują w kontekście właśnie tego chronienia swojej prywatności?
Wiesz co, nie wiem, no na przykład, nie wiem, Agnieszka Chylińska, o której gdzieś tam nie wiadomo za dużo o jej prywatności, Agnieszka Dygant, wiesz, jest dużo takich osób, ale gdzieś tam no, nie trzeba nawet daleko sięgać, żeby sporo takich osób znaleźć, które gdzieś tam tą prywatnością się nie dzielą, a dalej funkcjonują.
Mhm. Mówiłaś mi, że jesteś szczęśliwie zakochana i teraz tak pierwsze co rozłąka, jak poleciałaś do Kolumbii. Pierwsza styczność z nowym formatem, z nową rolą dla ciebie. Jak to było na początku?
No, rozłąka nie była taka długa, bo też widzieliśmy się, więc nie była aż tak bardzo długa, ale też no, to wsparcie bliskich jest dla mnie zawsze najważniejsze. Wiesz, też ja zaczęłam pracę modelki, kiedy miałam 15 lat, więc byłam tak naprawdę dzieckiem i do rozłąki musiałam się przyzwyczaić od tych najmłodszych lat.
Mhm. Mhm.
Wyjeżdżałam na bardzo długo, więc rozłąka z rodziną to była dla mnie codzienność i I to już nie jest dla mnie tak trudne, tym bardziej no, w dzisiejszych czasach, kiedy mamy, wiesz, FaceTime i te rozmowy na koniec świata, możemy cały czas siedzieć na telefonie, więc ja swój dzień zaczynałam od rozmowy z bliskimi i już potem mogłam zaczynać cały swój dzień, jak wiedziałam, że wszystko jest w porządku. Więc to też mi aż tak bardzo nie doskwierało. Poza tym pobyt w Kolumbii, no, niesamowici ludzie, z którymi pracowałam. Naprawdę ekipa, z którą miałam przyjemność pracować, fantastyczni ludzie i każdy wspaniały specjalista w swojej dziedzinie. No, wszyscy po prostu, od produkcji, cała reżyseria, dźwiękowcy, oświetleniowcy, kamery, no wszyscy po prostu cudowni ludzie. Więc też miałam takie poczucie, że momentami, że nie jestem w pracy. Wiesz. Ja też uważam, że w każdej profesji ludzie są bardzo ważni i to oni tworzą klimat, więc nawet jeżeli się trafi do miejsca, które ci nie odpowiada albo czujesz się samotnie, a masz wokół siebie fajnych ludzi, to zawsze jest jakoś łatwiej.
Mhm. Oglądałaś pierwsze odcinki True Love?
Tak, oczywiście, jestem na bieżąco.
No tak, jesteś samokrytyczna, więc musiałaś zobaczyć.
Jestem na bieżąco. Nie, też wiesz, jakby z ciekawości czystej, jak wiesz, jakby ja mam ten obraz kręcenia programu, wiesz, przez długie godziny, gdzie ja wiem, ile to trwa, ile tego materiału powstaje, a potem widzisz no, tego tam 40 parę minut.
Mhm. Mhm.
Więc samej też czystej ciekawości, jak to potem wygląda na ekranie. A poza tym naprawdę lubię oglądać ten program, uwielbiałam go tworzyć. Uważam, że to jest naprawdę bardzo fajny program. Coś troszeczkę innego niż dotychczasowe tego typu reality. No i to też się fajnie, fajnie się ogląda.
Były trudne dla ciebie te początki w nowej roli?
Nawet nie były trudne, ale były dla mnie taką ciekawostką. Ja też przyszłam na plan, stanęłam i trochę jak ryba wrzucona do wody, więc czułam się jak ryba w wodzie, ale też nie ukrywam, że pierwszy moment no to był ogromny stres. Pamiętam, trzęsły mi się ręce.
Mhm.
Nawet jak widziałam pierwszy odcinek, to stoję, mam tak ręce prosto, trochę widzę po sobie, bo ja siebie znam, więc widzę, że też mam spięte usta na przykład, że gdzieś tam ten stres ja widzę po sobie. Myślę, że to też jest bardzo naturalne. Natomiast jesteśmy już na 7. odcinku, więc ja też trochę więcej się pojawiam.
Mhm.
Mam więcej interakcji z uczestnikami i już wtedy jestem zupełnie sobą. Jakby też bardzo mi na tym zależało, żeby przede wszystkim być profesjonalną prowadzącą, która ma rolę do wypełnienia, ale żeby być przede wszystkim człowiekiem, żeby być sobą. Też ten program jest o emocjach, jest to o takich fajnych, szczerych intencjach, więc fajnie, jeżeli prowadząca też jest przede wszystkim człowiekiem. I myślę, że to trafiło najbardziej do uczestników. Oni Oni też poczuli ode mnie to, że ja nie tylko tam jestem, żeby się pokazać, im coś przekazać i żeby tam wyglądać ładnie, tylko żeby właśnie momentami ich wesprzeć, żeby być taką może trochę starszą i może lekko doświadczoną bardziej koleżanką.
No tak, ale jest to debiut twój w roli prowadzącej w formacie, który jest w kategorii formatów, które już na rynku się pojawiały. Jesteś bardzo często porównywana do Klaudii El Dursi. Nawet mówi się między wami o jakimś cichym konflikcie. Jak ty się do tego odnosisz?
Wiesz co, ja liczyłam się z tym, że porównania będą. One gdzieś tam naturalnie się pojawiły ze względu na to, że nie było wiadomo, jaki program, kto go poprowadzi. Zaczęły się pojawiać jakieś brzydkie plotki, że tutaj ktoś chce wygryźć Klaudię. Potem już jak było wiadomo, że jest to True Love, jestem to ja, jest to zupełnie inny format. Natomiast my z Klaudią się nie znamy i też ciężko by było <laughs> mówić o jakimkolwiek konflikcie, jeśli się z kimś nie znasz. Widziałyśmy się chyba tylko i wyłącznie raz, ale to tak bardziej w przelocie. No też dwa różne programy, jednak ja będę to podkreślać, że one są różne, trochę na innych zasadach i dwie zupełnie różne prowadzące, więc myślę, że też już teraz tych porównań jest coraz mniej, bo też widzowie mogą zobaczyć, jak wygląda True Love, jak wyglądam ja i myślę, że tych porównań z czasem w ogóle nie będzie.
Nie miałeś takiego pomysłu, żeby właśnie skonsultować się z osobą, która prowadzi podobny format?
Nie, ja bardzo w ogóle chciałam być właśnie sobą i pomyślałam, że wiesz, ja też miałam okazję oglądać inne prowadzące, będąc uczestnikiem czy Agenta, czy Tańca z Gwiazdami i pomyślałam, że właśnie nie chcę się sugerować i lepiej będzie, jeśli po prostu pójdę na przysłowiowy żywioł i zobaczę, jak to będzie, jak ja sama spróbuję po prostu być sobą i zrobić to w taki sposób, jaki ja bym chciała.
Mhm. Co cię odróżnia od innych prowadzących? W sensie, co jest takie bardzo twoje?
Co mnie odróżnia? Co jest bardzo moje? Kurczę, nie wiem, to chyba nie mnie oceniać, to już by musieli ocenić widzowie czy osoby, które gdzieś tam tworzą ten format. No tak jak mówię, ja staram się przede wszystkim być sobą i też przekazywać te swoje prawdziwe emocje, a że jestem osobą emocjonalną i też widzowie będą mieli okazję to zobaczyć, to myślę, że to jest chyba taki szczegół, który może mnie wyróżnia, ale to też jest dlatego, że dostałam gdzieś tam zielone światło od produkcji, że jakby tworzyliśmy ten format troszeczkę razem, dlatego że pierwotny format szwedzki w pierwszej edycji nie miał prowadzącej, tam był tylko głośnik.
Mhm.
Ja też uważam, że czynnik ludzki w tego typu programach jest dość istotny, bo jednak kiedy pojawia się żywa osoba, To też uczestnicy inaczej reagują, też często się uspokajają, że jednak jest ktoś tutaj z nimi, nie są zupełnie sami. Więc my trochę ten program tak tworzyliśmy. Wiesz, no, program typu reality ma jakieś takie ramy scenariusza, jak to ma wyglądać, ale tak naprawdę nie masz scenariusza, nie da się napisać życia i tego, jak dana osoba się zachowa. Więc no tak to wygląda.
Jakie masz największe marzenie zawodowe?
Największe marzenie zawodowe? I ja się troszeczkę przez ostatnie lata nauczyłam tak nie planować i marzenia zawsze są, o nich się nie powinno mówić, bo się nie spełnią, ale staram się nie planować, bo też jakoś tak fajnie wszystko do mnie przychodzi w odpowiednim momencie, w odpowiednim czasie. I tak z momentem, kiedy już no, minęło 20 lat, odkąd pracuję jako modelka i to już jest taki, no, myślę, dobry wiek na powolną emeryturę, tak przyszło nagle zaproszenie na casting do True Love jako na prowadzącą, więc tak się to wszystko jakoś fajnie, naturalnie układa, więc staram się nie planować, raczej przyjmować wszystko tak, jak jest. No fajnie by było, jeśli będzie kolejny sezon, jeżeli widzowie też polubią ten program i ten format i będzie mnie trochę więcej.
Zawsze się tak fajnie wszystko układało? Czy w modelingu były jakieś takie trudne momenty dla ciebie, z którymi się nie zgadzasz?
No nie, wiesz, nigdy nie <laughs> może być zbyt kolorowo i moje początki modelingu, pamiętam, że zawsze słyszałam, że jestem do wszystkiego, że wyglądam zbyt młodo. To myślę procentuje z wiekiem, bo mogę dłużej pracować, ale tak było faktycznie, że mój pierwszy wyjazd do Mediolanu, byłam najmłodsza w agencji i na każdy casting, na który poszłam, na większość słyszałam właśnie, że jestem baby face, że jestem młodziutka, że tu nie pasuje, tam nie pasuje. I faktycznie troszeczkę czekałam na ten swój czas. On przyszedł jak byłam trochę starsza i to też w sumie fajnie. I jak się zaczęło dziać, to już się działo, więc też nauczyłam się właśnie nie przejmować tym, że może czasem jest tak, że jest pod górkę albo czasem nie idzie coś po naszej myśli, bo potem przychodzi ten naturalny czas, gdzie wszystko gdzieś tam wsiada na swoje miejsce.
No tak, ale musiało być to strasznie smutne, takie odrzucenie. Pewnie czułaś tego typu emocje.
Wiesz co, no w młodym wieku na pewno, kiedy buduje się twoja samoocena i przede wszystkim pracujesz wyglądem, bo modeling to jest taki zawód, gdzie pracuje się głównie wyglądem, no to szczególnie dla młodych dziewczyn na pewno nie jest to łatwe. Natomiast ja miałam zawsze bardzo duże wsparcie rodziców, bardzo duże wsparcie bliskich. Moja mama to też taka mama, która całe moje to nastoletnie życie powtarzała mi, że Wiecznie modelką nie będziesz, pamiętaj, musisz mieć jakieś zaplecze, musisz odkładać pieniądze na przyszłość, więc to też zawsze, zawsze było tak, że ja miałam to ogromne wsparcie i te takie dobre rady moich rodziców i to też, że oni mnie zawsze bardzo budowali, że pamiętaj, jeżeli teraz się nie udało, to uda się za chwilę. Więc na pewno to było dla mnie najważniejsze i to mi zbudowało taką moją samoocenę na tyle silną, że też jeżeli coś mi nie odpowiadało, potrafiłam powiedzieć. Jeżeli czegoś nie chciałam robić, to tego nie robiłam. I gdzieś tam ten mój charakter, mimo tego, że z dala od domu, cały czas się kształtował.
Czy związek dwóch popularnych osób w social mediach i show biznesie jest trudny?
Jeżeli pytasz o mój związek, to jak już wcześniej wspominałam, można tak funkcjonować, jeżeli chroni się swoją prywatność. I ja taki system wartości wyznaję i wiesz, to, że jest się osobą publiczną, czy wykonuje się każdy inny zawód, myślę, że tutaj nie ma większego znaczenia.
Mhm. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Jezu, już?